Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W tym poradniku zajmiemy się uderzeniem kolanem, zwanym również po angielsku knee strike, bądź też w japońskim terminie określonym Hiza Geri. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Ok, na początku warto tutaj przytoczyć kilka zdań. Musicie wiedzieć o tym, że uderzenie kolanem jest to najmocniejsze uderzenie, jakie mamy w asortymencie we wszystkich sztukach i stylach walki. Później są uderzenia łokciem. I warto tutaj też oczywiście wspomnieć, że zabójcze uderzenia kolanami są najbardziej rozsławione podczas boks tajski, mianowicie muay thai. Ale okej, przejdźmy sobie teraz do techniki wykonywania. Ok, uderzenie kolanem możemy wykorzystać na kilka sposobów. Zaczniemy na razie od uderzenia w przód, czyli na przykład po japońsku jest to uderzenie mae, czyli mae Hiza Geri, czyli tutaj, prawda? I okej, teraz sobie poszczególnie omówimy wszystkie strefy. Stoimy w pozycji walki. Zobaczcie, czasem w walce jest tak, że nieraz się klinczujecie. To się też może sprawdzić bardzo fajnie na ulicy. W momencie, kiedy się klinczujemy, prawda, staramy się uderzyć albo na korpus, albo poniżej dwóch małych dolnych żeberek, albo w szczękę przeciwnika. Natomiast możemy również też tutaj uderzyć na strefę dolną, czyli gedan w gruby mięsień uda. Jeżeli przeciwnik jest wszędzie tutaj zablokowany i tak dalej, nie mamy za bardzo możliwości, szansy wejść tutaj nigdzie powyżej strefy środkowej, to na przykład klinczując go, trzymając go za szyję, atakujemy tutaj w gruby mięsień uda. Po kilku takich mocnych strzałach przeciwnik może mieć naprawdę bardzo duże problemy z chodzeniem. Jeżeli chodzi tutaj o technikę, to pięta maksymalnie pod nasze udo i stąd tutaj my możemy jeszcze delikatnie zaabsorbować biodro. Natomiast jeżeli chodzi o kopnięcie na strefę dolną, tutaj biodro nie ma akurat jakoś specjalnie większego znaczenia, tak więc tutaj spokojnie z tym. W każdym bądź razie odkręcamy się nieco na strefie podporowej, aby uniknąć kontuzji naszego kolana, po prostu żeby nie atakować niezgodnie ze schematem budowy naszych kości. Czyli stojąc tutaj, my pięta maksymalnie pod udo i stąd tutaj wyprowadzamy mocne kopnięcie, ściągając dodatkowo naszego przeciwnika w naszą stronę, lokowane na gruby mięsień uda. Jeżeli chodzi o strefę środkową, to stoimy w pozycji walki i stąd tutaj nasza noga wykonuje taki sam ruch do góry jak do kopnięcia frontalnego i oczywiście pięta maksymalnie pod nasze udo, wychodzimy tutaj, tutaj, tutaj i atakujemy w taki oto sposób, otwierając idealnie linię naszego biodra i przechodząc dalej. Troszkę płynniej. Warto tutaj wspomnieć, że są generalnie dwie szkoły wykonywania tego uderzenia. Bardziej tradycyjna, czyli na przykład style karate i tak dalej, mówi o tym, aby cała nasza stopa podporowa była na ziemi, tutaj. Zapewnia nam to lepszą przyczepność, lepszy balans i ciężej nam po prostu stracić równowagę. Natomiast jeżeli chodzi o inne style, typu boks tajski, tam istnieje, znaczy tam jest nauczane to w taki sposób, abyśmy stawali na palcach, ponieważ wtedy zwiększamy o kilka centymetrów zasięg i oczywiście to może również być, że tak powiem, kluczowe w niektórych sytuacjach, prawda? Zabraknie nam kilka centymetrów do szczęki przeciwnika i poprzez to, że będziemy mieli obciągnięte palce, trafimy. Dlatego tutaj musimy sami dostosowywać się, jak możemy wykonać technikę. Jeżeli mamy możliwość uderzenia bez stawania na palcach, to staramy się stawać statycznie, natomiast jeżeli tych kilka centymetrów może okazać się kluczowe, to możemy jak najbardziej zaryzykować. Uderzając kolanem w przód możemy również zaatakować na szczękę, natomiast jest to trudne, ponieważ wiadomo, ciężko jest przyciągnąć kolano na wysokość naszej szczęki, ale jak najbardziej możliwe. Po odpowiednim czasie treningów jak najbardziej będzie Wam się to udawać. Tutaj kluczową rolą jest generalnie, że tak powiem, rozciąganie. Czyli stojąc sobie w pozycji walki, nie atakujemy tutaj, tylko podnosimy nasze kolano jak najwyżej, starając się atakować na wysokość naszej szczęki w taki oto sposób. Jeżeli chodzi o nogę przednią, to jedyny atak w zasadzie, jaki możemy zastosować tutaj, jest to atak na szczękę naszego przeciwnika, ponieważ tutaj ataki na strefy środkowe nie będą miały jakoś specjalnie zbyt dużej mocy, chociaż nie mówiąc, że nie będą skuteczne, mogą się też okazać skuteczne, natomiast lepiej jest atakować tylnią nogą na strefę korpusu, a jeżeli faktycznie chcemy zaatakować szybciej i tak dalej, to lepiej tutaj sprawdzą się nasze rączki na zasadzie uderzenia uratsuki i tak dalej. Ale o tym wszystkim powiemy sobie kiedy indziej w innym poradniku. Natomiast jeżeli chodzi o strefę górną, to jak najbardziej, jeżeli jest możliwość, najlepiej to wykonać z podejściem, czyli raz i teraz nasze kolano wędruje wysoko tutaj na wysokość naszej szczęki. W taki oto sposób. Uderzając kolanem możemy również wyjść po łuku z boku tutaj. Na przykład w taki sposób, kiedy to podchodzimy do naszego przeciwnika, zbliżamy się, chytamy go i ściągając teraz nie wychodzimy mu tutaj, nie atakujemy w taki sposób, tylko jego głowa, tułów jest mniej więcej w tym miejscu i my stąd tutaj skręcamy się na stopie podporowej w taki oto sposób i stąd tutaj ładujemy potężne kopnięcie w twarz naszego przeciwnika, bądź też w jego korpus. Takie uderzenie jest naprawdę destrukcyjne. Czyli stoimy sobie w pozycji walki, chwytamy naszego przeciwnika i ładujemy mu tutaj bombę perfekcyjnie z biodra tutaj z boku, tak jakbyśmy wychodzili do kopnięcia okrężnego i chcieli się później skręcić na stopie. To właśnie tak tutaj atakujemy kolanem idealnie w szczękę naszego przeciwnika, bądź też w jego korpus. W zależności wszystko od dystansu i w jakiej sytuacji w trakcie walki znajdujemy się. I teraz jeszcze jedna forma wykonywania uderzeń kolanem. Jest to już forma typowa z boksu tajskiego i można ją wykorzystać tylko i wyłącznie w klinczu. Zobaczcie, klinczuję się z moim przeciwnikiem i ściągam go tutaj na lewo i prawo i tak dalej. Natomiast tutaj nie wychodzą mi żadne kopnięcia. W należności jeszcze, jeżeli jestem blisko, to również to kopnięcie tylko i wyłącznie w tej zasadzie mogę wykorzystać. Stojąc tutaj, ja wykonuję ruch tutaj do boku mojej nogi, stąd tutaj delikatnie skręcać na stopie podporowej i ładuję tutaj po okręgu bardzo mocne kopnięcie poniżej dwóch dolnych żeberek w mojego przeciwnika w taki oto sposób. Tutaj raz. Postawiam nogę i dwa.
I 3, 4 i 5. W taki oto sposób. Zobaczcie teraz na worku. Czyli klinczuję się z workiem i wychodzę tutaj. Raz. Z drugiej strony. 2, 3, 4 i tak dalej. Bardzo fajna technika i gorąco wam ją polecam. Pamiętajcie o tym, że uderzenie kolanem możecie włożyć w zasadzie wszędzie tam, gdzie chcecie zaatakować kopnięciem. Czyli wychodzicie jakąś tam kombinacją, na przykład dajmy na to podstawa lewy, prawy i chcecie wyjść teraz na przykład okrężnym kopnięciem, ale wasz przeciwnik skrócił dystans, prawda? To nie łotacie tutaj, żeby was nie odbiło do tyłu, tylko błyskawicznie zmieniacie taktykę i stąd tutaj wychodzicie kolanem, druzgotają naszego przeciwnika, bądź też tak samo na zasadzie frontalnego wjazdu. Jeżeli chodzi o uderzenie z nogi przedniej, to możemy nieco poczarować naszemu przeciwnikowi, na przykład na zasadzie jumpingujemy sobie lekko, zmieniałem pozycję i teraz błyskawicznie wychodzę lewy, prawy i atakuję szczękę mojego przeciwnika, bądź też na korpus, bądź również samym kopnięciem. Jeżeli wyłapiemy u naszego przeciwnika moment, kiedy on, że tak powiem, potocznie się mówi, uśpi się, zaśnie, to wtedy ta technika perfekcyjnie może nam wejść. Oczywiście jest to trudne, ale po odpowiednim czasie treningów powinno się wam to udać. Ok, po odpowiednim czasie treningów powinniście umieć wykonać to uderzenie w taki oto sposób. Ok, wydaje mi się, że w miarę fajny sposób omówiłem wam uderzenie kolanem. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje odnośnie nowych materiałów, zasubskrybujcie mój kanał. Ja tymczasem żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Hej!